Zdarza się nieraz, że dzwonią Łemkowie, czy tam powiedzmy, że Łemkowie w którymś pokoleniu uświadamiają sobie, że mają gdzieś tam dziadków czy pradziadków, którzy wyjechali stąd, i pytają o księgi metrykalne, pytają o jakieś zapisy, czy jeszcze są właśnie, szukając tych swoich historii, swoich korzeni. Niestety na parafii nie mamy ksiąg metrykalnych z czasów wojennych, powojennych, przedwojennych, dlatego często odsyłamy do Archiwum Państwowego w Rzeszowie, aby szukali tych ksiąg i swoich przodków. Ale jeśli to dotyczy ludzi, którzy wyjechali tutaj przed wojną, w czasie wojny czy w czasie akcji Wisła, to jeszcze są ludzie, którzy pamiętają ewentualnie z opowiadań i wtedy spotykają się, przyjeżdżają tutaj, spotykają się z miejscowymi Łemkami, którzy opowiadają im, że znali dziadka, czy wiedzą, gdzie dziadek mieszkał, gdzie jest dziadka jeszcze pole, gdzie można spotkać. Dlatego takie sytuacje jakby mają miejsce. Również są tacy, którzy wracając jakby chcą tutaj się osiedlić, prawda? No, tacy też są. Taka sytuacja mi przychodzi na myśl pana, który przyjechał tutaj na kermesz, na odpust. I podczas trwania tego kermeszu wszyscy proponowali mu: słuchaj, spokojnie przenocujemy ciebie. Jak słońce zaszło i ciemno się zrobiło, wszyscy się rozeszli do swoich domów, a on został, nie wiem, czy nocował w samochodzie, czy nie, czy poszedł gdzieś do agroturystyki i powiedział, że tak nie będzie, że on musi tutaj wybudować sobie chyżę, że on tu będzie miał gdzie wracać i gdzie się zatrzymywać. I nie minęło chyba, nie wiem, czy 2 lata i postawił tą chyżę, gdzie był już niezależny od osób, które czy go przyjmą, czy go nie przyjmą, bo on sobie postawił właśnie chyżę. To może taki powrót czasowy, prawda? Bo są też tacy, którzy wracają faktycznie na stałe. Jeszcze tacy się trafiają, prawda, Łemkowie, którzy albo na emeryturę już tam, prawda, gdzieś się dorobili i wracają tutaj, albo coś w życiu jednak przemyśleli i wracają tutaj, tu się osiedlają jeszcze. Przypomina mi się sytuacja z ubiegłego roku, gdzie młody człowiek zadzwonił do mnie, szukając jakby informacji na temat swojego dziadka Łemka, który pochodził z Łosia. I dla mnie było, co było dla mnie dziwne, to to, że on mając około 30 lat, dopiero jakby odkrywał historię swojego pochodzenia. Nie wiem, jaka była relacja z dziadkiem, prawda? I dlaczego jakby nie wyciągnął tych informacji od dziadka. No ale zastanawiające i chyba takie budujące jest to, że jakby nie machnął ręką na to, co tam dziadek. Dopiero w tym roku chyba jakby Miałem okazję, jadąc z cerkwi do cerkwi, z odprawy do odprawy, słuchać tego radia Lem FM. I leci kolenda. Jedna, druga, trzecia. Naprawdę jakby dało mi to taką namiastkę tego, że faktycznie, bo trzeba też powiedzieć prawdę, że wiele z naszych rodzin siedzi, dwie starsze osoby, jedna starsza osoba, synowie nie przyjechali, młodzi wnukowie nie przyjechali, byli wtedy, kiedy wszyscy mieli wolne, byli na 24, 25 grudnia. I to z jednej strony też no, pomaga, no chyba nie ma co mówić, ale pomaga. To jest tak samo, jak zejdzie się nas kilka osób i zaśpiewamy sobie kolendę, wertep, prawda, gdzie chodziliśmy, no to co to innego jak nie śpiewanie kolęd, prawda, odwiedzanie siebie nawzajem, a tutaj włączamy radio i leci kolenda, jedna, druga, trzecia, mówi się o tych świętach, mówi się o tradycjach, mówi się o potrawach. Z jednej strony no, mówimy niby o rzeczach oczywistych, ale my już o tym w domu nie rozmawiamy, bo już nieraz to przerobiliśmy, prawda? Jakie potrawy były u żony, jakie były u męża, jakie z dzieciństwa pamiętamy smaki. A tutaj włączamy i ktoś to nam opracował, ktoś to nam dzisiaj puszcza, ktoś to nas tym w jakiś sposób nas wzbogaca, prawda?